Dzień dobry, witam Państwa na podsumowaniu dnia. Przejdziemy do głównych instrumentów. Na kontraktach na S&P 500 dzisiaj rano nie udała się próba przełamania nocnego szczytu na poziomie 2202. Rynek ruszył w dół, wróciliśmy na wczorajszy dołek w rejonie 2,192. W krótkim terminie możliwe jest jeszcze cofnięcie, natomiast tak, kluczowe wsparcie jest na 2,184. To są te tutaj lokalne szczyty. Jeżeli rynek wybroni się powyżej tutaj tego poziomu, to w dłuższej perspektywie możliwa jest kontynuacja tego ruchu, który się zaczął w okolicy 2,148. Scenariusz alternatywny, <clears throat> czy też drugi, zakłada to, że dojdzie tutaj do przełamania tutaj tego ważnego wsparcia. <clears throat> Sygnał sprzedaży, wtedy otwiera się droga do powrotu na poziom 2,148 do 2,138. Dopiero po takiej dużej przecenie rynek ruszy ponownie w górę. Kontrakty na DAX zachowują się dosyć, można powiedzieć, porządnie, gdyż próba przełamania tutaj silnego oporu między 10,740 a 10,800 się nie udała. <clears throat> Rynek ruszył w dół, wróciliśmy tutaj na te lokalne dołki. Jeżeli byśmy mieli pogorszenie sytuacji technicznej w Stanach Zjednoczonych, należałoby liczyć się z większymi spadkami, moglibyśmy wrócić na wsparcie na 10,480. Na polskim rynku, który wcześniej dużo ucierpiał, który wrócił do bardzo ważnych długoterminowych wsparć, doszło do tutaj odbicia. Wczoraj mieliśmy otwarcie z luką hossy, dzisiaj mamy dalsze wzrosty. W perspektywie kilkusesyjnej powinniśmy wrócić do oporu w rejonie 1830 z możliwością jeszcze, jeśli ten opór zostanie przebity, dotarcia do oporu w rejonie 1870. No i teraz przechodzimy do wykresu euro-dolara, który tutaj ucierpiał. Euro w relacji do dolara ucierpiało o godzinie 14:30, wtedy kiedy pojawiły się lepsze dane ze Stanów Zjednoczonych, zamówienia na dobra trwałego użytku były znacznie wyższe od oczekiwań. Zeszliśmy na piątkowy dołek 1,0570. Ten piątkowy dołek został przekroczony i dotarliśmy do poziomu 1,0528. Teraz trwa odbicie. No i teraz tak, poprawa sytuacji nastąpi wtedy, kiedy uda się powrócić powyżej piątkowego dołka 1,0570. Wtedy będzie można liczyć na wzrosty w rejonie 1,0640, a po przełamaniu tutaj tego oporu można będzie liczyć na dalszy ruch wzrostowy. To już wtedy będzie odreagowanie spadków z poziomu 1,13. Jeśli jednak okazałoby się, bo o tym też trzeba myśleć, jeśli by się okazało, że <clears throat> odbicie będzie korekcyjne, nie uda się pokonać piątkowego dołka, no to wtedy rynek może dalej schodzić w dół, aczkolwiek jutro mamy święto w Stanach Zjednoczonych, więc żadnych danych ze Stanów nie będzie. Mogą być ewentualnie dane z Europy, które jeśli byłyby z kolei gorsze od oczekiwań, mogłyby spowodować spadki na wykresie euro-dolara. No generalnie rzecz biorąc, jesteśmy po bardzo silnej przecenie, należałoby tutaj szukać okazji do tego, żeby zagrać na jakieś odreagowanie po wcześniejszych silnych spadkach. Na wykresie dolara do złotego <clears throat> mieliśmy tutaj reakcję w drugą stronę, rynek ruszył w górę. Dotarliśmy pod ten opór na poziomie 4,21. <clears throat> Jeżeli na wykresie euro-dolara zobaczylibyśmy jakieś odreagowanie wcześniejszych spadków, tutaj powinniśmy mieć spadki. Wsparcie 4,13 oraz 4,07 to jest 38% zniesienia wzrostu z dna z 9 listopada. No i teraz przejdziemy do sytuacji na wykresie cen złota. Złoto ucierpiało, bo doszło do przełamania bardzo ważnego wsparcia na poziomie 1205. Dotarliśmy do wsparcia w rejonie 1180. Teraz w perspektywie krótkoterminowej należałoby spodziewać się na odbicie. Poprawa sytuacji na wykresie cen złota nastąpi dopiero wtedy, kiedy przebijemy opór na poziomie 1205. <clears throat> Jeżeli to nie nastąpi, czeka nas ruch w dół. No i przechodzimy teraz do sytuacji na wykresie ropy. Na ropie doszło tutaj do spadków, potem mieliśmy odbicie. No i teraz sytuacja jest taka, że tak, silny opór mamy na 48,8. Ważne wsparcie jest na poziomie 47,35, to jest to przeskalowane wsparcie na poziomie 46,35. Jeżeli by doszło do przełamania tutaj tego ważnego wsparcia, wtedy mamy poważniejszy ruch w dół. Z kolei przełamanie oporu na poziomie 48,8 generuje sygnał do poważniejszego ruchu w górę. To na chwilę obecną wszystko. Dziękuję Państwu za uwagę i do usłyszenia. Zapraszam na szkolenie o godzinie 18 dzisiaj. Technika Price Action.